Witam serdecznie, szczęść Boże. Słuchamy już teraz słowa, które nas bezpośrednio przygotowuje do uroczystości Bożego Narodzenia. Słuchaliśmy wczoraj o ludzkiej genealogii Jezusa. To słowo wczorajsze nam przypominało o tym, że Jezus jest prawdziwym człowiekiem. Z kolei to dzisiejsze słowo wskazuje na to, że Jezus jest prawdziwym Bogiem. Jezus prawdziwy człowiek, prawdziwy Bóg. Tak, ma ludzką genealogię, ale jest poczęty w sposób cudowny. Jest poczęty z Ducha Świętego, narodzony z Dziewicy Maryi, poczęty bez udziału ziemskiego Ojca. Ta dzisiejsza Ewangelia, ten fragment Ewangelii Mateuszowej, opowiada o wydarzeniach poprzedzających narodzenie Jezusa jakby z perspektywy świętego Józefa. Tu przy tej okazji chciałbym Was bardzo zachęcić do lektury ostatniego listu apostolskiego Ojca Świętego Franciszka, Patris Corde, właśnie o świętym Józefie. Tu oczywiście nie będę streszczał go całego, ale właśnie w nawiązaniu do dzisiejszej Ewangelii. Yy, tak króciutko powiem, że Ojciec Święty nazywa świętego Józefa takimi kilkoma pięknymi określeniami. Między innymi nazywa go Ojcem słuchającym. Józef jest tym, który słucha Słowa Bożego. Dalej nazywa go Ojcem przyjmującym. Józef jest tym, który ma tę łaskę, żeby móc zakwestionować wszystkie swoje dotychczasowe plany. Zgadza się na to, żeby przyjąć Maryję z tym poczętym w jej łonie Jezusem, który przecież nie jest biologicznie synem Józefa. Józef przyjmuje. I jeszcze takie inne piękne określenie, które stosuje Ojciec Święty Franciszek. Józef, ojciec w cieniu. Józef zgadza się na to, żeby służyć misterium, służyć planowi Bożemu, który go nieskończenie przerasta. Myślę, wszystko to jest dla nas ważne. Możemy tutaj brać przykład ze świętego Józefa. Być tymi, którzy słuchają Słowa Bożego, tymi, którzy przyjmują plan Boży, także wtedy, kiedy jest nam zupełnie nie po drodze. I również być tymi, którzy zgadzają się być w cieniu, tym, że nie jesteśmy na pierwszym planie, że nie jesteśmy najważniejsi. Służymy planowi Bożemu, który jest nieskończenie od nas większy.